Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w materiale zapewne dla Was niespodziewanym w tej chwili na kanale, ale tak, moi drodzy, oto można powiedzieć podręcznik broni na kanale się pojawia z gry Battlefield pięć. Słuchajcie, e, dlaczego z, z gry Battlefield pięć, dlaczego podręcznik broni? Ano, z tego względu, że na dobrą sprawę e, zagrałem mm, tak naprawdę tą konkretną bronią z każdym dostępnym zestawem, e, celownikiem. No i powiem Wam szczerze, mm, że jak już e, no, e, byłem pokazany jako najlepsza drużyna z każdym tym zestawem i tak dalej, stwierdziłem, że no mogę już e, zabrać się tak naprawdę za pokazywanie, e, za zrobienie właściwie podręcznika broni z tejże gry, czyli z Battlefielda pięć. Jak widzicie, brakuje mi tak naprawdę e, złotego wykończenia, ale powiem tak, żeby to zrobić, to trzeba mieć ah, naprawdę gigantyczną wręcz cierpliwość, dlatego ja złote wykończenie sobie mm, odpuściłem w tej grze. Natomiast są dwie bronie, które e, właśnie na tak zwane mistrzostwo, e, czyli właśnie to złote wykończenie zrobiłem, jest, e, już to nawet chyba pokazywałem, czyli pierwsza broń e, Sturmgewehr jeden pięć oraz druga Sturmgewehr czterdzieści cztery. No dobrze, ale przejdźmy już normalnie do broni. Słuchajcie, w dzisiejszym materiale zaprezentuję Wam ten oto karabin. Jest to amerykański karabin samopowtarzalny M tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden Johnson. Ów karabin, a właściwie nazwa, pojawiła się już wcześniej e, za sprawą choćby Call of Duty W W dwa, e, gdzie również tam był karabin M tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden. Co prawda tam był w sekcji karabinów e, i był on uważany jako karabin szturmowy. Posiadał magazynek e, ładowany z prawej strony, e, magazynek na dwadzieścia pięć pocisków, co jak wtedy e, mówiłem, nie jest do końca prawdą.
I e, tak naprawdę był on R K M-em, a nie karabinem szturmowym. Słuchajcie, dzisiaj zajmiemy się inną wersją e, karabinu M tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden Johnsona, a mianowicie karabinem samopowtarzalnym. Tak jest, moi drodzy. E, Johnson wymyślił dwa rodzaje karabinu, e, swojego karabinu. Pierwszy z nich e, to był właśnie mm, R K M, który może nie był jakoś zbytnio popularny mm, w trakcie walk, ale e, bądź co bądź sprawdził się i okazało się, że jest to naprawdę dobry karabin. Natomiast druga, e, druga wersja tej e, broni to był właśnie karabin samopowtarzalny, który widzicie w tej chwili tutaj. Karabin, który posiada dość ciekawy e, magazynek, bo jest to mm, ma-, magazynek na dziesięć pocisków, cylindry i, i jest to magazynek cylindryczny bębnowy. Co to oznacza? To oznacza, mm, że każdy nabój, który wcho-, jest ładowany z prawej strony, tak naprawdę, e, wchodzi, że tak można powiedzieć, e, schodzi na dół. To znaczy, że przesuwa się z, z lewej strony ścianki, e, na dół, a następnie przechodzi na prawo, e, do takiego wycięcia. E, zaraz postaram wam się to przybliżyć. O, jak widzicie tutaj przy komorze, e, zamkowej, e, po prawej stronie, e, tuż za takim chwytem, e, gdzie są, w-, gdzie wprowadza się naboje, jest właśnie ostatnie miejsce na, e, dziesiąty nabój, kiedy broń jest w pełni naładowana. No i właśnie, jak ową taką broń się, e, ładuje i czy w ogóle jest możliwość, żeby te, powiedzmy, nie wiem, wystrzeliliśmy pięć sześć pocisków i mamy z ostatnie cztery, ale przeładowujemy. Otóż, moi drodzy, te cztery pociski, które zostały załadowane wcześniej, one już tam zostają. A my tak naprawdę ładujemy tylko i wyłącznie te sześć nowych. Broń, e, można zasilać, e, na dwa sposoby. Pierwszy z nich jest to po prostu, e, łódka nabojowa na pięć pocisków, tak, czyli wystrzeliliśmy, e, wszystkie dziesięć pocisków, no to ładujemy od razu dwie łódki. Jeśli na przykład wystrzeliliśmy tych pocisków, powiedzmy, nie wiem, osiem, dziewięć, no to również możemy załadować, e, z łódki, ale tutaj zde-, zdecydowanie, mm, rozwiązano w tej grze, e, to w taki sposób, że pierwsze pięć pocisków jest, e, ładowanych normalnie z łódki nabojowej, e, natomiast, e, pozostałe cztery pojedynczo. Owszem, istniała możliwość, e, załadowania tej broni, e, tylko i wyłącznie pojedynczo, natomiast zajmowało to zdecydowanie dość dużo czasu. I było, było po prostu czasochłonne. Natomiast jeśli chodzi o przyrządy celownicze, e, dostępny był tylko i wyłącznie celownik mechaniczny. Owszem, w samej grze mamy do dyspozycji choć lunetę średniego e, zasięgu, celownik refleksyjny tutaj, e, oraz celownik przeziernnikowy. W rzeczywistości tak naprawdę był e, dostępny tylko i wyłącznie celownik mechaniczny. Jeśli już e, pojawiały się jakieś wersje z innymi celownikami, to były to wersje eksperymentalne i na dobrą sprawę nie wchodziły do e, użytku. Były używane tylko i wyłącznie właśnie celowniki mechaniczne. Celownik mechaniczny, choć przejrzysty, to trzeba dodać, że miał e, regulację nastawy. Można było ustawić od minimum stu metrów na e, aż dwa tysiące metrów. Co oczywiście no, celowanie e, za pomocą takiego celownika mechanicznego na prawie zasięg dwóch kilometrów jest rzeczą wręcz niemożliwą. Ale e, właśnie no, taki e, rozstrzał e, zasięgu ustawiania owego celownika był właśnie możliwy. Niemniej, e, czy celownik mechaniczny daje radę w grze? Tak. Czasem e, ludzie korzystają z lunety średniego zasięgu, która moim zdaniem również jest dobra, mm, czy z celownika refleksyjnego. On co prawda nie przybliża obrazu, tak jak chociażby celownik przeziernnikowy czy mechaniczny, ale zapewnia zdecydowanie lepszą widoczność niż standardowy celownik mechaniczny. Dodatkowo, e, jak zobaczycie sobie mm, tak naprawdę na, mm, można powiedzieć, na kolbę. Ona, jak widzicie, jest e, dość długa. Dlaczego? Ponieważ tam e, znajduje się sprężyna i jest to dość potężny i ciężki kawał drewna, którego zadaniem było wyważenie tak naprawdę tej broni. A jeszcze przy okazji e, zminimalizowanie e, odrzutu na tyle, na ile się dał. Owszem, odrzut oczywiście był, ale nie aż tak potężny, e, jak miało to miejsce e, choćby w przypadku R K M-u właśnie Johnsona, który posiadał magazynek.
Pomyślano, że warto w takim razie po prostu przedłużyć e, lekko kolbę o kilka tam dodatkowych centymetrów, żeby po prostu e, strzelec nie odczuwał tak bardzo tych e, wszystkich, nawet nie tyle co drgań, ale po prostu e, żeby nie odczuwał e, no, dyskomfortu strzelając z owego karabinu. Jeśli zaś chodzi o lufę, e, czy nawet wylot lufy tutaj, tak naprawdę jest to wersja, e, wersja. E, sprawa tak naprawdę czysto kosmetyczna, ponieważ żaden wylot lufy e, tak naprawdę niczego nie dodaje, niczego nie zmienia, ewentualnie tylko e, wydłuża e, samą broń, co czasami, kiedy na przykład, nie wiem, czaimy się w jakimś krzaku, czy jesteśmy schowani za ścianą i wystaje nam właśnie e, chociażby czubek czy kawałek tego wylotu lufy e, względem standardowego, no to przeciwnik już doskonale wie, gdzie jesteśmy i może nas bardzo łatwo zlokalizować. Oczywiście różnieją różne tutaj, e, jak chociażby w kształcie e, śruby, mm, czy tutaj w, trak w trakcie mm, jako takiego e, gwizdka. Jeśli chodzi natomiast o ogólny odbiór tej broni, nie była to broń popularna. E, co więcej, można nawet e, powiedzieć, że owa broń była mm, bronią bardzo rzadką. W ogóle karabiny Johnsona M tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden były bronią, którą e, używali i wyłącznie żołnierze na Pacyfiku. Mm, chociażby teraz e, zadanie tutaj e, mamy e, Mistrzostwo M tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden Johnson. Jak widzicie, zbytnio nie chcą nam w tej chwili nic powiedzieć o tej broni, ale e, przechodząc do zakładki profilu, do statystyk, do samej e, broni, tak naprawdę i zjeżdżając na odpowiednią e, tabelkę, mamy karabin samopowtarzalny i M tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden Johnson. Karabin samopowtarzalny z cylindrycznym magazynkiem obrotowym, zmniejszona względem innych modeli waga broni z przodu pozwala na łatwiejsze użycie. Chociaż nigdy nie stał się oficjalnym elementem uzbrojenia sił U S A, pojedyncze egzemplarze trafiły w ręce żołnierzy. Czyli to, co Wam e, już wcześniej mówiłem. Sama broń nie była e, popularna, nawet można powiedzieć, że oficjalnie nie weszła do uzbrojenia, e, przez co naprawdę bardzo e, mała ilość osób wie o istnieniu takiej broni, ale właśnie w popularyzacji e, takich modeli gry sprawdzają się moim zdaniem wręcz e, idealnie, gdzie mamy modele broni, które są, można powiedzieć, nie, e, niezbyt popularne, jak, e, do zapamiętania, jak na przykład francuski M A S czterdzieści cztery, czy szwedzki A G M czterdzieści dwa, mm, czy nawet amerykański e, S M E E Turnera. Są to e, takie bronie, no, które rzadko e, można szukać. Jeśli chodzi o specjalizację do wyboru, tak naprawdę mamy tutaj zarówno uprzęże e, i klamry na pierwszym poziomie, czyli zmieniaj broń szybciej o piętnaście procent i szybciej składa się do strzału po biegu, oraz szybkie celowanie, cel przyspieszony celowniczy o trzydzieści trzy procent szybciej. Ja tutaj, jak widzicie, zdecydowałem się na e, szybsze sk-, składanie do strzału po biegu oraz e, no po prostu szybszą zmianę z broni o te piętnaście procent, bo powiem Wam, że czasami te dziesięć pocisków to jednak faktycznie jest za mało, e, i warto wyciągnąć po prostu broń boczną, czyli w tym na-, najczęściej po prostu pistolet i ładować te dodatkowe, e, kule, e, właśnie z pistoletu. Dlatego uprzęże i klamry myślę, że jest zdecydowanie lepsze niż, e, szybsze celowanie. Na poziomie drugim wybieramy, e, tak naprawdę już z góry określone, e, dwa rodzaje, e, kolejnych dwóch specjalizacji. Pierwszy z nich jest to kolba własna, zwiększa dokładność ognia celowanego w ruchu. Czy jest to potrzebne? Cóż, ja aż tak bardzo nie ce-, w ruchu nie celuję, owszem, zdarza się, natomiast, e, no, bardzo rzadko tak naprawdę z tego korzystam. O, oraz mamy łoże lufy, zwiększoną dokładność ognia celowanego w miejscu. No, więc jak widzicie, ja zdecydowanie bardziej preferuję, e, ostrzał z jednego konkretnego miejsca. Jak już strzelam, to wolę przykucnąć, czy nawet po prostu położyć się, e, ewentualnie po prostu stanąć tak, żebym, e, mógł, e, po prostu strzelić i walić, tak. E, a co za tym idzie, e, kolejna trzecia specjalizacja są to szybkie kule, szybsze o dziesięć procent kule ułatwiają trafianie ruchomych lub odległych celów, co się oczywiście jak najbardziej sprawdza. Natomiast wybierając kolbę własną, mamy lżejszą kolbę, porusza się o sześćdziesiąt procent szybciej w trakcie celowania. Czy Warto? No to już możecie sobie odpowiedzieć na to sami. I czwarta specjalizacja. E, pierwsza z nich jest to amortyzator odrzutu, zmniejsza podbicie broni do góry przez odrzut. E, czyli po prostu zmniejsza pionowe podbicie broni. Oraz mamy szybkie przeładowanie. Przeładowuj broń szybciej o piętnaście procent. Czy przeładowanie jest potrzebne o piętnaście procent? To zależy. Tak naprawdę to zależy od nas, czy wolimy czasem po prostu ruszać do akcji na przysłowiowego Najana i mieć wszystko totalnie w dupie, czy też czasem warto po prostu przycelować i no, mieć większą kontrolę nad samą bronią. Jak widzicie, ja tutaj zdecydowałem się bardziej na, e, jeśli, no, bardziej na, e, kurwa, na, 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 na kontrolę broni. Jeśli chodzi o tak naprawdę jakieś tutaj konkretne mm, dane, no to jeśli weźmiemy pod uwagę wszystkie karabiny samopowtarzalne, no to na ich, e, na tle moim zdaniem e, Johnson przegrywa naprawdę niewiele, ale jednak e, chociażby z karabinem e, Short Magazine Lee Enfield Turnera, e, czy chociażby leciutko, ale jednak z karabinem M A S czterdzieści cztery, czy też niewiele e, gorzej chociażby z karabinami M jeden Garand czy karabin tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem M. Niemniej, e, sam karabin Johnsona jest moim zdaniem jednym z najlepszych w, w grze karabinów samopowtarzalnych. Co prawda, ta szybkostrzelność dwustu pięćdziesięciu siedmiu pocisków na minutę nie robi jakiegoś gigantycznego wrażenia. E, sama amunicja, gdzie mamy dziesięć pocisków w magazynku i tak naprawdę siedemdziesiąt w zapasie, a nie osiemdziesiąt. I do tego strzela ogniem pojedynczym, to są e, niewątpliwie, powiedziałbym wręcz, że zalety. Mała szybkostrzelność, co prawda nie pozwala nam w gigantyczny sposób, jak e, ma to miejsce w przypadku chociażby e, karabinu Garanda, e, wystrzelić szybciej, czy chociażby, nie wiem, w przypadku takiego A G M czterdzieści dwa, no te mającego również dziesięć pocisków w magazynku również e, tak często e, no po prostu strzelać. Nie. E, Johnson jest karabinem, który strzela wolno, ale zdecydowanie jeśli chodzi o celność, to m-, tak naprawdę moim zdaniem nie ma e, innej broni, która by się z nim równała. Ewentualnie e, no, karabin M jeden Garand, do którego można mieć kon-, jakieś tam konkretne specjalizacje, ale to oczywiście jak nadejdzie e, czas dla tego karabinu w Battlefieldzie pięć.
E, no i cóż, to by było na tyle, a zaraz oczywiście przedstawię Wam drugi materiał, gdzie zaprezentuję tą broń w walce. Tak więc dzięki serdeczne za obejrzenie zarówno tego materiału, jak i następnego i widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!
Komm zurück, Soldat! Du hast ihn erwischt, Soldat!
Keine Sorge, ich helfe dir. Granate für Sie. Trafiony, zatopiony! Ich werfe eine Granate. Ich halte nicht mehr lange durch.
Ich flick dich wieder zusammen. Ich bin getroffen. Ich bin getroffen. Helft mir! Ich halte nicht mehr lange durch. Sanitäter! Ich krepiere hier noch! Ich sterbe. Ich brauche Hilfe! Sanitäter! Ich krepiere hier noch! Granate! Ich flick dich wieder zusammen.